Jestem zadowolony z tego startu, ponieważ byłem bardzo dobrze przygotowany przede wszystkim do, do tego startu. Mamy październik, a ja błyskałem formą. E, niestety na nie wszystkich konkurencjach po prostu wyszło tak, jak powinno wyjść i tych zadań nie wykonałem, które mi trener dał po prostu. sto metrów super, dziesięć siedemdziesiąt sześć. Skok w dal trochę brakowało jakby może pewności siebie i wbiegnięcia w, do, w belkę i odbicia się porządnie, a nie jak taki czajnik w cudzysłowie. E, pchnięcie kula, życiówka, tak? Skok już słabo, czterysta dobrze. Pierwszy dzień był w kratkę. I się przyznaję do tego, bo też tam trochę zgasłem na skoku wzwyż i to się nie powinno zdarzyć e, takiemu doświadczonemu zawodnikowi. E, drugi dzień, płoteczki, fajnie, e, rzut dyskiem stabilnie, skok o tyczce też dobrze, aczkolwiek też liczyłem na te pięć metrów, że tak jak w kuli to miało miejsce i przekroczyłem barierę piętnastu metrów, to tutaj myślałem, że te pięć metrów będzie do skoczenia. Oszczep, powiedzmy, że dobrze, tak, bo miałem problemy z barkiem, więc jestem zadowolony, a tysiąc pięćset metrów no to już było hardcore dla, dla mnie i wydaje mi się, że dałem się wszystko, wiadomo, może czegoś zabrakło po prostu. Tak jakbym nie stracił tutaj właśnie na skoku w dal i skoku wzwyż, wydaje mi się, że byłbym w stanie tutaj walczyć o te ósme miejsce. Jestem zadowolony, bo to jest mój najlepszy występ na imprezie międzynarodowej, tak. W tamtym roku byłem mistrzem Europy słabo, w tym roku mistrzostwa świata dwunaste miejsce, lepiej niż na Mistrzostwach Europy, więc to na pewno cieszy. Jestem zadowolony, tak. Zmieniłem trenera raptem dwa i pół roku temu. Potrzebujemy jeszcze, na to wychodzi trochę czasu, żeby się jeszcze bardziej dograć, aczkolwiek i tak uważam, że jesteśmy super, super ekipą i po prostu brakuje mi trochę jeszcze takiej może pewności siebie. To jest wielobój, tutaj się trzeba czasu, żeby dojrzeć do tego. Ja trochę za późno zmieniłem trenera i potrzebujemy trochę jeszcze czasu. Mam nadzieję, że to będzie rok olimpijski i to będzie rok przełomowy. Kevin, no zabrakło rekordzisty świata, Kevina. E, kontuzja, tak, to jest normalne. Jeżeli się trenuje zawodowo na tym najwyższym poziomie, to kontuzje są jak najbardziej tutaj e, normalną rzeczą. Każdemu to się może zdarzyć. E, ale chłopaki pokazali, że jednak idą do przodu, tak? Niklas Kaul, e, młody Niemiec, e, prawie osiem tysięcy siedemset punktów, rewelacyjny wynik. Michael Ujbo i trzeci Damian Warner, więc tutaj ten poziom jest bardzo dobry. No i trzeba robić osiem tysięcy pięćset punktów, żeby liczyć o tym, żeby złapać miejsce medalowe.
E, Dalej, no wiadomo, osiem tysięcy dwieście punktów to się tak trzyma, że między osiem tysięcy dwieście a osiem tysięcy sto pięćdziesiąt to jest ta pierwsza dwunastka. E, Ja zrobiłem osiem tysięcy sześćdziesiąt z haczkiem cztery chyba, tak? Dwunaste miejsce. No wydaje mi się, że to też ten poziom idzie do przodu, tak? To jest rok przedolimpijski, tutaj no nie ma miękkiej gry. Każdy trenuje i każdy chce się przygotować do imprezy czterolecia, tak? Czyli do Igrzysk Olimpijskich w Tokio. My celujemy z trenerem, w, tak jak zrobiliśmy to w tym roku, czyli u-, uzyskanie minimum kwalifikacyjnego. Nie patrzy, nie chcemy patrzeć i kombinować na punkty z rankingu i czy też, czy łapie się w rankingu, czy też nie. Chcemy wyjść na zawody, zrobić osiem tysięcy trzysta punktów i spokojnie się przygotowywać do tej imprezy, yy, docelowej, tak? I to jest najlepsze rozwiązanie, bo tutaj zrobiliśmy w tym sezonie właśnie w ten sposób. Byłem najlepiej przygotowany w mojej karierze. Nie udało się, no ale to jest też dobra nauka na to, żeby właśnie wyciągnąć wnioski i przygotować się na igrzyska, tak? Ja osobiście po pierwszym dniu, y, czułem się wyspany, czułem się świeży. Mieliśmy dość du-, sporą przerwę między, mm, szóstą konkurencją, więc wydaje mi się, że to jest fajne i też widowiskowe, bo ten czas jest jednak trochę krótszy, nie rozciąga się to, że mamy sesję poranną, e, potem jest obiad, czekamy cztery godziny, jest skok z wyżej czterysta metrów. Tutaj szło to trochę w cudzysłowie ciurkiem, ale wydaje mi się, że to jest no, dobra inicjatywa i mi się dobrze startowało. Jeżeli chce się startować i chce się zmobilizowanym, to tak naprawdę godzina nie jest ważna i, i wszystko zależy od, od zawodnika.